Proszę najpierw obejrzeć filmy Zakładanie, użytkowanie i zdejmowanie i nie podejmować działań przed przejściem do części praktycznej, regulacji rozmiaru. Przed założeniem Chairless Chair upewnij się, że wszystkie Twoje kieszenie są puste, aby zapewnić sobie wygodną pozycję siedzącą. Pierwszym krokiem jest przymocowanie klikera do odpowiedniego buta. Należy zwrócić uwagę na oznaczenie R dla prawej i L dla lewej strony. Podczas zakładania klikera należy upewnić się, że magnes jest skierowany na zewnątrz, a pomarańczowy pasek do zwalniania suwaka jest skierowany do góry. Kliker jest zakładany na piętę od tyłu, tak że jedna taśma przechodzi pod butem, a druga za piętą. Następnie można zamknąć łącznik nad stopą. Na koniec wszystkie paski są ściągane tak, aby ściśle przylegały do buta. Ze względu na różne opcje części tekstylnych, sposób dalszego zakładania jest podzielony na trzy możliwości. Pierwsza – noszenie chairless chair z kamizelką i pasem. Druga – noszenie chairless chair z kamizelką i adapterem bezpasowym. Trzecia – noszenie chairless chair tylko z pasem. Po przymocowaniu obu klikerów kamizelkę można założyć jak plecak. Poprzez regulację zapięć na rzepy kamizelka dostosowuje się do różnych rozmiarów ciała. Następnym krokiem jest zamknięcie klapy przedniego pasa na poziomie bioder. Szare klapy nie mają znaczenia w przypadku noszenia chairless chair z kamizelką. Należy upewnić się, że pas jest zapięty na wysokości pasa i nie za wysoko. Teraz nogi egzoszkieletu można włożyć w otwór klikerów, stojąc w pozycji pionowej i chwytając za poduszki siedziska. Magnes blokuje się w złączu buta, czemu towarzyszy dźwięk kliknięcia. Paski na nogi są teraz zapięte. Proszę zwrócić uwagę, aby nie były one zbyt ciasne i dobrze przylegały do uda. Nakładki na rzepy powinny zawsze przylegać do siebie. W przypadku noszenia chairless chair z adapterem bezpasowym kamizelkę również można założyć jak plecak. Dzięki regulacji zapięć na rzepy kamizelka dostosowuje się do różnych rozmiarów ciała. Teraz nogi egzoszkieletu można włożyć w otwór klikerów, stojąc w pozycji pionowej i chwytając za poduszki siedziska. Magnes blokuje się w złączu buta, czemu towarzyszy dźwięk kliknięcia. Paski na nogi są teraz zapięte. Proszę zwrócić uwagę, aby nie były one zbyt ciasne i dobrze przylegały do uda. Nakładki na rzepy powinny zawsze przylegać do siebie. W przypadku noszenia chairless chair tylko z pasem, należy najpierw zapiąć go luźno na wysokości bioder. Należy upewnić się, że pas nie jest zamknięty zbyt wysoko. Następnie należy równocześnie zapiąć dwie szare zakładki z tyłu pasa. Jest to niezbędne, aby zapobiec ześlizgiwaniu się pasa. Teraz nogi egzoszkieletu można włożyć w otwór klikerów, stojąc w pozycji pionowej i chwytając za poduszki siedziska. Magnes blokuje się w złączu buta, czemu towarzyszy dźwięk kliknięcia. Paski na nogi są teraz zapięte. Proszę zwrócić uwagę, aby nie były one zbyt ciasne i dobrze przylegały do uda. Nakładki na rzepy powinny zawsze przylegać do siebie.